To jest pierwsze ujęcie kamerką Osmo Pocket 3. No jak pierwsze ujęcie, to musi być jaśnie pani na tym ujęciu. A przy okazji, jak odpaliłem kamerę, to okazało się, że przed nami leżała taka oto złotówa do skarbów z ulicy. Także chyba szczęśliwie odpaliliśmy, nie Klarka? No nic, będziemy się uczyć wszystkiego znowu, bo te funkcje są dość pomieszane w innym miejscu niż w poprzedniej wersji, także na razie pewnie czeka mnie kupa błędów z tą kamerą, ale najpierw chcę nagrać kilka ujęć, żeby zobaczyć, jak wyglądają kolory, proporcje ekranu, jak to w ogóle ma się do poprzedniego urządzenia i jak ta jakość wychodzi, także traktujcie to jako testowe nagrania. I co, Klara? Kto tam idzie? Zobacz, kto tam idzie. Kto idzie? Zobacz. Zobacz, kto idzie.
No cześć. Cześć, Mysza.
Gotowi do jazdy?
No, etap drugi.
Etap drugi.
Zaczyna.
Już jesteśmy w Pile właściwie. I lecimy nad morze. Klara? Jedziemy nad morze. O, oblizała się to dobrze. Postój numer 2. Jesteśmy już za Szczecinkiem. Gwiazda musiała być wypuszczona po raz drugi. Stanęliśmy sobie w lasku na odpoczynek i kawę. I potem już ostatni etap nad morze. Medialni.
Oby do celu.
Spotkanie medialnych.
Oby do celu już, bo już mam trochę dosyć jechania. Moje warunki dzisiejszej podróży są ekstremalnie trudne.
Tak. Po prostu dostałaś takie zaplecze Klary Budy. Właściwie Klara ma tam budę w samochodzie, a ty masz zaplecze.
Udostępniła mi kawałek siedzenia.
Tak, pożyczyła ci. Umożliwiła ci, że możesz jechać z nami.
No ale jakoś trzeba wytrzymać.
Kość dobra, tak? Dał pan kość. Dobrze, szumi niestety jak zwykle. Albo troszkę niewygodnie z nagrywaniem.
Czekaj, bo się ten...
Co? O, teraz.
Nie, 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 unlock to jest.
Ale to może krzywo jest coś.
Bo nie weszło, wiesz?
Idzie ciepło, widzę.
Idzie, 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 idzie.
Mhm. Płomienia nie widać, ale ciepło widać.
Tak, bo się faluje, nie?
Mhm. Może by takowa kawiarka.
Drugi raz w terenie, kapusia.
Tak jest. Szkoda, że tak szumi tylko.
A to miło, jak szumi.
Znaczy miło, tylko grunt, żeby pół dębu nie spadło raptem. Tak to wygląda. O, nad nami. Że korony drzew się ruszają, ale co tam? Najwyżej jedna gałąź, nie?
Daj spokój. Nie ma co tam robić z tego problemu.
Za Szczecinkiem trwa budowa eski, więc dość ograniczona ilość możliwości zatrzymania się w lesie. Stąd taki pomysł, żeby wjechać po prostu w boczną drogę i zatrzymać się gdzie bądź. No i taki przypadkowy nasz piknik przydrożny.
Tam też już ktoś zaparkował obok, tam też jest fajna droga wjazdowa do lasu. No a my sobie tak przycupnęliśmy na chwilę. Zostało nam jeszcze około 100 km do celu. Stówka, odpoczynek, stówka, odpoczynek i to jest dobry system. Nie ma jak domowy hamburgerek.
Tak.
Masz już szwankę od razu. A pogoda na razie fajna, nie? Nie, nie ma upału, bardzo ładne niebo.
O.
O. I się leje się. Dobrze.
Warto było czekać.
<laughs>
<laughs> Tyle ci wystarczy wody?
Tak, bo ja jeszcze muszę mieć miejsce na mleko.
Oj, ciężko. Oj, ciężko.
Ciężko, trzeba jechać dalej.
Trzeba się nasapać.
No i proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Klara znowu ma swoje nowe apartamenta. Tak, na samym środku oczywiście leżysz sobie. Tak wygląda nasze lokum. Jesteśmy w sumie, można powiedzieć, w centrum Dźwirzyna. Nie wiem, czy tu jest 400 metrów, chyba nawet nie ma do plaży.
Do plaży? Tak miało być około.
No bo tak patrzyłem, że tak mniej więcej wygląda. No, wyrko. I nic więcej. I więcej nam też nic nie potrzeba do szczęścia. Pies zadowolony, bo już wyszedł z samochodu, to najważniejsze. O, jest szczęście? Jest szczęście. Jest szczęście?
Jest. Na tym etapie już tak.
No to dobrze. Na tym etapie już jest. Albo jeszcze. Ogon chodzi, nie? Ogon chodzi. No, poschywany ogon chodzi. Jak tam ten ogon? Fani będą pytali, to muszę sfilmować. No, dobrze. Poschywany, ale chodzi. Jak zwykle z problemami ze schodami. Idziemy, chodź. Dalej, wyłaź. Wyjdź, wyjdź. No idź, idź. Dasz radę. Nie ma tu żadnych przeszkleń.
Chodź. Czekaj.
No, dała radę.
No, gdzie mi tam przechodzisz? Chodź tu.
Bo jeszcze niżej widzi schody. Idź dalej.
Tu chodź. Tu. Tu.
Musi się nauczyć po prostu.
Co?
Do siebie.
Aha, do siebie. Okej.
Ty też się jeszcze musisz nauczyć. Ona też staje z tamtej strony, bo u nas z klatki się drzwi wszystkie inaczej otwierają.
No chodź. No, kotwica normalnie, no.
No musi się biedna nauczyć, no.
Chodź.
Idź, Klarka, do przodu. Nikt ci nie zginął. Idź.
Może by tak
A tam dalej prosto jest morze.
autem
Morze.
boso w klapkach, w klapkach. Może nad ranem, późno po zmroku, całym terenem, ale powoli, krok po kroku. Może By wreszcie, jakkolwiek, może nareszcie, cokolwiek, dzisiaj, jutro najdalej, gdziekolwiek, czym prędzej z kimkolwiek sobą. Słuchaj dziś, nie czekaj teraz, ruszaj. Może by wreszcie, jakkolwiek, może nareszcie, cokolwiek, dzisiaj, jutro najdalej, gdziekolwiek, gdziekolwiek, czym prędzej z kimkolwiek sobą. Słuchaj dziś, czekaj teraz, ruszaj.
No, z nagrywania dźwięku to dzisiaj nici. Także nawet się nie silę.
Może by raptem tak, może by tak znienacka, pociągiem, autem, a może pieszo, boso, w klapkach, w klapkach. Może nad ranem, późno po zmroku, całym terenem, ale powoli, krok po kroku. Może by wreszcie, jakkolwiek, może nareszcie, cokolwiek, dzisiaj, jutro najdalej, gdziekolwiek.
Wiatr nie daje szans nagrać niczego dźwiękowego, także może jutro. Na razie krajobrazy. No i my. To gołąbkowi się nie udało, ale możemy podać numery. Proszę, zadzwoń. Zmęczona nasza foka. Nasza foka jest zmęczona. Zakotwiczyła w stacji Bałtyk. Kremu nie bierzemy. Spróbujemy ode mnie.
No przecież co? Nie zjesz całej porcji i tak, więc
No oczywiście, no ja zawsze zostawiam przecież półkę.
pomogę ci.
To jest logiczne, ja zawsze przecież zostawiam krem pomidorowy także. Pani wstała i od razu jest zainteresowanie. Gdzie ta pani idzie? Gdzie ona poszła?
Chyba nie pójdziemy nigdzie. Nie wolno budzić psa. O, podniosła się głowa. Podniosła się głowa i się położyła głowa z powrotem. O, przypłynęła Wyspa Szczęścia. Wołowy, pojedynczy, klasyczny. A ty masz co? Dorsza, tak?
Pieczony dorsz na batatach z sałatką winegret.
No, bardzo ładnie to wygląda. I groszek świeży. Pędy groszku znaczy się. No, super, super. Wagonik z frytkami. No. Obrazek klasyczny. Pora dzień zakończyć jeszcze małą wizytą na plaży w wiadomym celu. Cel wystaje z plecaka. Na plaży z całą pewnością będzie ostry szum, co już jest zresztą słychać na pewno, więc chyba zostawię Was znowu tylko z obrazami. No, w Mrzeżynie mnóstwo nowych budynków, budów. Zmienia się sporo inwestycji. Chodniki też już nie te same. Parę lat temu byliśmy tutaj dwa razy. Wtedy też zaczynałem eksplorację jeszcze z Kanarkiem 250, też na plaży po raz pierwszy. No nie było tak dużo tych wyjść na plażę z wykrywaczem przez lata. Ale miło to wrócić. No już zaczyna się wiatr, więc prawdopodobnie wszelkie komentarze jutro. Także do dołków.
Może by czasem gdzieś miasto jakieś, wieś, może jakaś, a może las na skos przez łan, sen głęboki, tam szaleńczy może. Może by raptem tak, może by tak, znienacka, pociągiem, autem, a może pieszo, boso, w klapkach. Może nad ranem, późno po zmroku, całym taranem, powoli, krok po kroku. Może by wreszcie, jakkolwiek, nareszcie, cokolwiek. Dzisiaj, jutro najdalej, gdziekolwiek, czym prędzej, z kimkolwiek, z sobą, słuchaj. Dziś nie czekaj, teraz ruszaj. Może by wreszcie, jakkolwiek, nareszcie, cokolwiek. Dzisiaj, jutro najdalej, Gdziekolwiek, czym prędzej, z kimkolwiek, sobą. Słuchaj dziś, nie czekaj, teraz ruszaj. Może by wreszcie, jakkolwiek, nareszcie, cokolwiek dzisiaj, jutro, najdalej, gdziekolwiek, czym prędzej, z kimkolwiek, sobą. Słuchaj dziś, nie czekaj, teraz ruszaj.